Wzywam gubernatora ziemi. Wzywam gubernatora ziemi. Słucham ciebie. Dlaczego się nie odzywasz? Gdzie jesteś? Wzywam gubernatora ziemi.
Nie musieliśmy zbyt długo czekać. Od ostatniego studyjnego albumu minęło zaledwie 4 lata. 2017 rok to album Paranormal. Później ukazał się jeszcze koncertowy album z paryskiej Olimpii, ale do tego jeszcze, jeszcze wrócimy. I dzisiaj, dokładnie 26 lutego 2021 roku, jak to powiedział bohater filmu Mroczne Cienie, Barnabas Collins, najbrzydsza kobieta, jaką w życiu widziałem, czyli Alice Cooper, wydał kolejny studyjny album. No właśnie, co można powiedzieć o najnowszym albumie Alice'a Coopera pod tytułem Detroit Stories? No to rzeczywiście są opowieści o Detroit, mieście, w którym, no może nie wyrósł, ale w którym rozpoczynał swoje granie Alice Cooper, mieście, w którym powstało wiele ciekawych kapel, wiele ciekawych wydarzeń muzycznych w latach 70., na przełomie lat 60. i 70. I ta płyta jest właśnie podróżą do tamtych czasów. Jakie jest Detroit, tego powiem Wam szczerze, nie wiem. Jedyne, z czym mi się Detroit kojarzy, to z fabrykami samochodów, no i oczywiście z filmem. Z filmem, w którym czterech głąbów jedzie do Detroit na koncert Kiss. No ale i chyba tak w mojej wyobraźni tak będzie wyglądało to miasto. Żeby złożyć hołd temu miastu, Alice Cooper zwołał swoich kumpli, starych kumpli z zespołu Alice Cooper, tych, z którymi nagrywał na samym początku. Pozbierał również kumpli i znajomych z innych kultowych kapel z Detroit. Jedynym wyjątkiem od tej reguły jest Joe Bonamassa. I oczywiście pierwszy kawałek na płycie, czyli Rock and Roll, który nie jest kawałkiem, który ma swoje korzenie w Detroit, ale w Nowym Jorku. Bo jest to cover starego kawałka Velvet Underground, utwór skomponowany przez Lou Reeda. Bob Ezrin zawiózł ten kawałek, cover Coopera zawiózł do wdowy po Lou Reedzie, Laurie Anderson, i puścił jej Ten kawałek bardzo jej się spodobał i zaakceptowała włączenie nowojorskiego utworu do płyty o Detroit. A jaki jest ten album? Ja myślę, że on jest przede wszystkim zupełnie inny niż to, czego słucham na co dzień. Bo na co dzień rzeczywiście moje muzyczne fascynacje plasują się gdzieś w okolicach rocka progresywnego, gdzieś może bardziej w stronę bardziej poszukującego, może ambitniejszego grania, a tu bach, album na swój sposób prosty, jak konstrukcja cepa. <laughs> Album hard rockowy, oldschoolowy, bardzo, bardzo oldschoolowy. Rzeczywiście nawet w porównaniu z poprzednim albumem Paranormal brzmi on o wiele prościej. Jednak Paranormal przy nim jest albumem wyszukanym. Te kompozycje jednak są bardziej, nie wiem, skomplikowane i rozbudowane. A tu prosto, po prostu idziemy po swoje. I to mi się podoba. I to mi się podoba. I to mi się podoba, bo jest to czysty, czysty, czysty rock and roll. I ten rock and roll jest na tej płycie. Na tej płycie jest również punk, na tej płycie jest również blues. To płyta wbrew pozorom bardzo zróżnicowana i płyta, która z każdym słuchaniem zyskuje coraz bardziej. A za co lubię ten album? Ja myślę, że ta prostota i wartość tekstowa. To, co powiedział kiedyś Alice Cooper, że muzyk powinien być apolityczny. Ja to cenię i szanuję. Alice Cooper powiedział kiedyś, że to duże nadużycie, jeżeli muzyk wykorzystuje swoją sławę do politycznej agitacji. I o tym między innymi jest jeden z utworów na tej płycie, utwór pod tytułem Shut Up and Rock, czyli naprawdę nie interesuje nas, jakie masz zapatrywania polityczne, nie interesuje nas twoje zen, nie interesuje nas twoja herbatka z rana, ani twój lunch. Nie, nie, po prostu zamknij się, zamknij się i graj rock'n'rolla. I o tym jest ten utwór i też troszeczkę o tym jest ta płyta. Ten album wbrew pozorom jest pełen buntu. Czy w wieku 70 paru lat można się buntować? Przypomina mi się tutaj wypowiedź Johnny'ego Rottena sprzed paru miesięcy, kiedy to powiedział, że bunt jest, bunt nadal jest, ale on jest obecnie w zupełnie innym miejscu niż był kiedyś. I chyba coś rzeczywiście z tego właśnie buntu jest na tej płycie. Alice Cooper nigdy nie ukrywał, że jest konserwatystą i jego jakby konserwatywne podejście do życia jest jego buntem chyba przeciwko temu, co się obecnie dzieje na świecie.
Myślę, że również temu poświęcony jest utwór pod tytułem Our Love Will Change the World. Utwór wydaje się słodki, radosny i wesoły. Kiedy wsłuchamy się w niego bardziej, pojawia się w nim taka lekka nuta marszowa. Troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę mi przypomina, gdzieś od razu w tle słyszę ten słynny song z filmu, pod tytułem, z musicalu pod tytułem Kabaret, czyli Tomorrow Belongs to Me. A jednocześnie gdzieś ten utwór o tej miłości, że nasza miłość może zmienić świat i zmieni ten świat tak, że go niedługo nie poznasz, też przypomina mi taki fragment z filmu King Size, kiedy to nadszyszkownik mówił: ja wiem, że polokoktowcy nas nie kochają, ale my będziemy ich tak długo kochać, aż oni nas wreszcie pokochają. I ja myślę, <laughs> że właśnie też o tym po części jest ten utwór. Podobnie następny utwór Social Debris, też piosenka o odrzuceniu, o niemożności dopasowania się do społeczeństwa, o byciu gruzem, odpadem, odpadem społecznym, odpadem, który jednocześnie cały czas jest w jakiś sposób obserwowany i inwigilowany. Widać na tym albumie, przynajmniej ja dostrzegam w tym albumie pewną troskę i niepokój względem tego, co dzieje się obecnie na świecie. Ale oprócz tego jest na nim mnóstwo fajnych, łobuzerskich songów, takich jak na przykład Go Man Go, który no, można nazwać po prostu utworem punkowym. Tym myślę, że ani Johnny Rotten, ani Biafra nie powstydziliby się w złotym okresie swoich zespołów, nie powstydziliby się Go Man Go zaśpiewać na scenie. No i podobnie z drugim punkowym kawałkiem I Hate You, po prostu przepiękne, przepiękne, proste punkowe rytmy i riffy. Słuchać tego z olbrzymią przyjemnością, jeszcze biorąc pod uwagę, że mamy świadomość słuchania ponad 70-letniego faceta, no to po prostu sam miód, sam miód. Cóż jeszcze, cover Boba Segera, East Side Story, przepiękna piosenka o miłości, tak, myślę, że o miłości jest to utwór zamykający płytę. A myślę, że koniecznie też trzeba powiedzieć o utworze Don't Give Up, czyli Hanging On by a Thread. To był, zdaje się, pierwszy singiel promujący tę płytę. Singiel, który pojawił się jeszcze na samym początku pandemii w zeszłym roku i jest to przepiękna, wzruszająca Piosenka o tym, żeby się nie poddawać, żeby być twardym, że wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami, wokół nas są ludzie, pomimo tego, że w nasze oczy patrzy straszny i bezlitosny potwór, my damy radę. Nie poddawać się. Zresztą pod koniec tego utworu Alice Cooper recytuje, czy też podaje numer telefonu zaufania, amerykańskiego telefonu zaufania, gdzie każdy, kto ma problemy, czy też jakieś myśli samobójcze, może zadzwonić i prosić o pomoc. No, niesamowity kawałek i chyba też niesamowity klip, który został zmontowany ze zdjęć, które wysłali ludzie ze swoich domów podczas pandemii. Strasznie polubiłem ten album. Powiem szczerze, bałem się go od samego początku, bo myślałem, co jeszcze może 70-letni koleś nagrać. Bałem się troszeczkę kazusu Ozzy'ego Osbourne'a i jego ostatniego albumu, gdzie tak naprawdę, pomimo tego, że świetnie się go słucha, to jednak zadajemy sobie pytanie, czy on powinien powstać. Przy Detroit Stories nie mam takich wątpliwości. Jest to naprawdę świetny, świetnie zagrany rockowy album do chodzenia, do ruszania główką i tupania nóżką. Bez wątpienia nie da się usiedzieć w miejscu, słuchając tego albumu. A jednocześnie wspaniała wycieczka do początku kariery Alice'a Coopera, do przełomu lat 60. i 70. Hołd dla miasta. No być może, być może takie pobudki poruszały Alice'em Cooperem. To spowodowało, że zabrał się za ten album. Nie wiem, no ja nie czuję potrzeby składania hołdu temu miastu. Nigdy w nim nie byłem i nic mnie z nim nie wiąże. No być może właśnie poza tym bardzo fajnym albumem. Prosty, rzetelny, jak cios między oczy. Naprawdę fajna, fajna rzecz. Album ukazał się w kilku formatach tradycyjnie. Oczywiście na dwóch winylach, na płycie CD wersja limitowana, wyposażona jest również w dodatkowy dysk zawierający zapis wideo. Jest to DVD koncertowe z koncertu w Olimpii z trasy Paranormal. Alice Cooper dołączył ten koncert do płyty Detroit Stories jako prezent dla fanów. Rzeczywiście stęsknił się trochę, jak twierdzi, za publicznością i publiczność też się za nim stęskniła i żeby troszeczkę jednak wrócić do atmosfery koncertowej, postanowił właśnie przypomnieć jeden ze swoich ostatnich koncertów, ten koncert z paryskiej Olimpii. Ja przyznaję, rzeczywiście jestem stęskniony i nie mogę się już doczekać, U mnie w szafce, nie powiem w której, nie powiem gdzie, leżą schowane 4 bilety na koncert Hollywood Vampires w Dolinie Charlotty, który miał się odbyć w zeszłym roku w sierpniu, został przełożony na sierpień tego roku. Mam nadzieję, chociaż powoli tracę tę nadzieję, że jednak ten koncert się odbędzie i będę mógł na żywo spod sceny obserwować Alice'a Coopera, obserwować Barnabasa Collinsa, czyli Johnny'ego Deppa oraz ich kumpli z zespołu Aerosmith i Guns N' Roses. Bardzo, bardzo, bardzo chcemy się na ten koncert wybrać i bardzo tęsknimy już za salami koncertowymi oraz za koncertami na świeżym powietrzu. Trzymajcie kciuki, jeśli się uda, to być może spotkamy i zobaczymy się w Dolinie Charlotty w tym roku, oglądając na żywo Alice'a Coopera. Bardzo byśmy chcieli. Co do albumu, rzetelne, fajne granie. Ten album nie wyważa drzwi, ten album nie odkrywa nowych wysp. Jest po prostu świetnie zagranym, dobrym albumem rockowym, rock'n'rollowym. Ach, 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 ach. I odwołania, rzeczywiście, i odwołania do starego, dobrego rock'n'rolla z lat 60. tutaj znajdziecie. Dobra, kończę, nie będę nawijał, znowu się rozgadałem. Jeśli lubicie tego typu pogaduchy o muzyce, to subskrybujcie mój kanał. Jeśli spodobał wam się ten filmik, walnijcie łapkę pod filmikiem. Trzymajcie się i mam nadzieję, że latem zobaczymy się na którymś z koncertów, a być może na koncercie Hollywood Vampires w Dolinie Charlotty, gdzie wystąpi oczywiście nasz ukochany Alice Cooper. Trzymajcie się.